Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj na odcinek przeznaczyłam 35 euro, także trzymajcie kciuki, żeby chociaż cokolwiek się tutaj zwróciło. Tak jak ostatnio. I dzisiaj przeznaczyłam właśnie całą ostatnią wygraną z ostatniego odcinka. I zobaczymy, czy uda się to pomnożyć. Także jeszcze raz trzymajcie kciuki i zapraszam Was do oglądania. I zaczynam sobie może od tej zdrapeczki. Tutaj mamy wygrywające liczby. Wygrywa 16, 11, 8, 18 i 24 i takich liczb szukamy. Pierwszy rządek pusty. Niestety wychodzi na to, że ta zdrapka jest przegrana. Przejdźmy sobie do drugiej. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli i tutaj wygrywamy zgodnie z legendą. No i czy coś nam się odsłoniło trzy razy? Raczej nie. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. Niestety nie ma. I tutaj mamy wygrywające symbole i nasze symbole. Szukamy takich symboli. No niestety kolejna zdrapeczka pusta. Tutaj w tej zdrapce główną nagrodą jest 500 euro, także to jest takie 500 od ręki. Tak można powiedzieć. I trzeba znaleźć trzy takie same symbole w rzędzie. I tutaj mamy też gry bonusowe, gdzie można wygrać 50 i 100 euro. Także szukamy trzech takich samych symboli.
Pierwszy rząd pusty. Drugi również pusty. Pusto. Pusto. Dalej pusto. Niestety pusto. Sprawdźmy sobie pola bonusowe. Tutaj trzeba znaleźć takie pieniążki, ale jest niestety dzwonek. I tutaj również nic. Ok, trzy zdrapki przegrane, słuchajcie. Tutaj mamy wygrywające liczby. Nasze liczby w tej grze pierwszej wygrywa również czwórka, a w tej drugiej wygrywa piątka. Także sprawdzamy. 11 i 8, takich liczb szukamy, albo czwórki oczywiście. Jest czwórka, czyli tutaj będzie wygrana. Tutaj ta czwórka wygrywa. Ale sprawdźmy sobie jeszcze grę drugą. 21 i 7. Dobra, sprawdźmy sobie, co było pod czwórką. 5 euro, czyli zdrapeczka się zwróciła. Kolejna taka sama, szukamy 18 i 2. Tutaj szukamy 22 i 9. Albo piątki. No ale niestety pusto. I przechodzimy sobie do ostatniej zdrapki, tej najdroższej za dyszkę. Tutaj mamy wygrywające liczby i nasze liczby. Także szukamy.
8, 59, 27, 1 i 55. Pierwszy rząd pusty. Drugi rząd również pusty. 55 tutaj będzie wygrana. Tutaj jest jedna wygrana. Ostatni rząd. No nie ma, czyli w tej zdrapce tylko jedna wygrana. Liczba 55 i sprawdzamy. No jest dyszka, czyli ta zdrapeczka się zwróciła. Tak więc podsumowując odcinek, na wydane 35 euro na zdrapki zwróciło się tylko 15, także jestem 20 na minusie. Wygranej z ostatniego odcinka nie udało się niestety pomnożyć, także no niestety szkoda, ale jest 15 euro, także następny odcinek będzie za 15 euro i zobaczymy, co będzie dalej, co się wydarzy. A w weekend Was zapraszam jeszcze na wyniki rozdania. Tak więc na dzisiaj już dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawicie po sobie jakiś fajny ślad w postaci komentarza, może subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. I oczywiście oczekujcie kolejnych odcinków. A ja Wam już dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i życzę Wam wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Pa!